Bo jak było za dni Noego, tak będzie i przyjście Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, gdy Noe wszedł do arki. I nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i zabrał wszystkich. Tak też będzie i przyjście Syna Człowieczego. Porównanie, które tutaj wypowiada Jezus, jest niezwykle poważne. To nie prorok ani apostoł zapowiedział te rzeczy, ale sam Syn Boży, który osobiście powróci na ziemię. W tych słowach jest nie tylko powaga czasu, ale i pewność Jego przyjścia. Życie będzie wyglądać zupełnie normalnie. Ludzie wyjdą do pracy, ktoś wybierze się na wakacje, inni będą planować ślub. Jeden posadzi drzewo, drugi rozpocznie budowę domu, trzeci będzie ją kończył. Z pozoru zwykły dzień, taki sam jak każdy inny. I właśnie wtedy, niespodziewanie, bez żadnej zapowiedzi, przyjdzie Jezus. Dla większości ludzi będzie to dramat, bo nie zauważyli znaków, nie przygotowali serca, nie czekali. Ale nieliczni, którzy dzień i noc oczekiwali Pana, którzy czuwali, będą gotowi na to spotkanie. Dla nich będzie to nie tragedia, ale spełnienie największej nadziei. Dlatego Jezus woła do nas: czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. To wezwanie dotyczy każdego z nas dzisiaj. Bo gdy wszystko będzie wydawać się spokojne i zwyczajne, wtedy nastąpi to, na co świat nie jest przygotowany, a co wierzący wyczekują z utęsknieniem – powrót Pana. Szanowni Państwo, stoimy dziś wobec pytania, które dla wierzącego jest tak naprawdę pytaniem retorycznym. Czy ktoś może zatrzymać powrót Jezusa Chrystusa? Biblia daje odpowiedź jednoznaczną – nie. Powrót Jezusa jest częścią Bożego planu zbawienia, a raczej wybawienia dla ludzkości. Plan ten ustalił sam Bóg Wszechmocny, Stwórca wszystkiego, co istnieje. Kiedy On coś postanawia, nikt tego nie może zmienić. Tak jak prorok Izajasz zapisał, gdy ja coś postanowię, któż to odwróci? Ale żeby to zrozumieć jeszcze głębiej, spójrzmy na historię. Biblia pokazuje, że kiedy Bóg wyznaczy czas jakiegoś wydarzenia, żaden człowiek, żaden anioł, ani cała potęga polityczna nie jest w stanie tego zatrzymać. Ponad cztery tysiące lat temu Bóg ogłosił przez Noego, że nadejdzie potop. Przez sto dwadzieścia lat Noe ostrzegał świat ówczesny. Czy ktoś wtedy próbował się temu sprzeciwić? Tak, wyśmiewano Noego, lekceważono jego słowa, kpiono z idei sądu Bożego. Ale kiedy nadszedł wyznaczony przez Boga dzień, deszcz spadł, źródła wielkiej otchłani się otworzyły i woda zalała ziemię. I zamknął Pan za nim drzwi arki. Od tej chwili nikt i nic nie mogło powstrzymać katastrofy.